Cześć, witajcie, z tej strony TheKuben. Witam was w takiej zapowiedzi nowej serii. Seria będzie się nazywać Dzień w Buhajolandii. Dlaczego Buhajolandii? Już tłumaczę. Niektórzy ludzie na byki mówią po prostu buhaje, a tu jest po prostu budynek na byki. Duży budynek, który jest w stanie pomieścić około 200 sztuk. Może nie takich wielkich, ale no z 200 sztuk by pomieścił. I w takiej zapowiedzi przejdziemy się dzisiaj na kukurydzę. Zobaczymy, jaka jest kukurydza w tym roku. Jest akurat w tym roku bardzo sprzyjająca pogoda na kukurydzę, bo pada, jest ciepło i pogoda sprzyja. Tak jak bardzo suchy kwiecień nie zapowiadał takiego roku, który może naprawdę być obfity w plony. O, zając tam idzie. A tak budynek prezentuje się z daleka. Więc kukurydza naprawdę sporawa. I co, jak na taki pierwszy odcinek, na taką zapowiedź serii, to będzie wszystko. W następnych odcinkach zapewne będą codzienne obowiązki, siano, ścielenie, mieszanie paszy. To ja się z wami żegnam i co, do zobaczenia, cześć!